Ja, przygotowując się do tego dzisiejszego spotkania, <clears throat> zadałem sobie trud również przeczytania innej książki pod tym samym tytułem, który napisał znany francuski pisarz Honoré de Balzac, ale okazało się, że to kompletnie jedno z drugim nie ma nic wspólnego. Nawet sam autor deklaruje, że to tylko tytuł i zbieżność nazwisk. Natomiast jeśli Państwo tę książkę już czytali albo ją przeczytają, to zrozumieją, że trudno się było do, tej, do tego spotkania przygotować, ignorując jej niektóre elementy, na przykład taki fragment Państwu przeczytam. Zaczynam konotować, z kim tu do czynienia. Sala wypchana prawie po brzegi, przymusowa wycieczka z pobliskiego ogólniaka, bezmyślne facjaty kombinują, żeby się to gówno skończyło i mogli wreszcie wyjść, zaczerpnąć w płuca dożynek, narwać, skochać, skleić, zasnąć na tyłach sklepu. No i tak dalej. Tak samo jak ta pozycja prowadzącego była też taka specyficzna, więc ja się chciałem tak wystylizować. Ale oczywiście to nie jest dzisiaj spotkanie ze mną, tylko, tylko z autorem, którego twórczość od jakiegoś czasu jest jednym z takich elementów współczesnej kultury, które, nad którym trudno przejść do porządku dziennego, bo opisuje no, chociażby takie, takie ponure historie i ponure elementy naszego życia, jak, jak życie w korporacji, czy powiedzmy w jakimś jej tam fragmencie, w tym wypadku chodzi o bank. Bardzo znana już powieść Zwał, która, która opisywała, że tak powiem, życie bankowca w pewnym sensie, jak to powiedział autor, nawet jeden do jednego. No i teraz pojawia się Jaszczur, który jest trochę yy, właśnie, o czym jest ta książka. Nie zapytam autora, o czym jest ta książka, tylko raczej zapytam go yy, yy, zupełnie o coś innego. Czym są dla niego tak naprawdę spotkania autorskie?
Cóż, spotkania autorskie są elementem promocji książki. Jakby ja szczerze powiedziawszy nie lubię wystąpień publicznych, więc te spotkania autorskie <laughs> zawsze są, wiążą się dla mnie ze stresem i koniecznością odreagowania go potem, więc, więc jakby być może gdzieś tam część mnie jakby też yy, powiedziałem, jakby, znaczy w ten sposób jakby ukazała tą sytuację z tej mrocznej strony, no i właśnie tak to właśnie wygląda.
Będziemy sobie tak podawać ten mikrofon, jako że instytucja jest niedofinansowana, to musimy się posługiwać jednym. To jest też, proszę Państwa, tak, że twórczość To pisarstwo, i to nie jest tylko pisarstwo, jak Państwo zapewne zauważyli na zaproszeniu, użyliśmy fragmentu z książki, na której ten właśnie przedziwny prowadzący mówi coś takiego, że jest artystą intermedialnym, performerem, poetą, fotografem, malarzem, muzykiem, scenarzystą, reżyserem, twórcą, twórcą pierwszego taniego filmu Drogie oraz drogiego filmu robienia tanich filmów. Przed Państwem przedstawiciel pokolenia Wszystko po cztery złote, to już nie wiem, to, to, to wymyśliłeś.
Yy, tak, tak, to zostało wymyślone.
To zostało wymyślone, ale też autor pierwszej narodowej powieści hipertekstowej i to jest ciekawy tutaj element, który też chciałem Państwu polecić, bo to jest powieść za darmo. Można sobie w przeciwieństwie do innych powieści ciągle jeszcze wejść do internetu i odnaleźć powieść, która się nazywa Blog, która jest taką właśnie hipertekstową powieścią, jak to się mówi, pierwszą, chociaż przeczytałem w źródłach, że jest jeszcze kilka innych, które rywalizują. To jest w ogóle ciekawe, że przyszedł taki moment kilka lat temu, ile ty opublikowałeś blog jakieś siedem lat temu, tak? To jest, tak, dość, dość dawno.
No, już nie, nie pamiętam, jakoś, jakoś dawno, dawno temu.
Ale od tego czasu wcale nie pojawiło się dużo takich powieści, takiej literatury, której, którą by można, że tak powiem, użytkować w internecie. Czy uważasz, że to, że to w ogóle jest sens, czy, czy to był tylko taki jednorazowy eksperyment?
Znaczy w moim przypadku?
Tak.
No więc w ogóle jakby historia z tym blokiem jest taka, że e, jakby to, no nie pamiętam dokładnie, kiedy to było publikowane, ale to powstało, czyli ten blog jest dosyć, dosyć prymitywnie zrobiony, dosyć, dosyć, to jest to dosyć, dość prymitywny hipertekst z takiej właśnie, z takich publikacji, które tam Hart teraz wydał na temat hipertekstu. Raczej ten blog, no powiedzmy, jakby nie jest to taki typowy przykład hipertekstu, ale jest być może, być może rzeczywiście jakaś jedna z pierwszych prób, która, która łączyła tam internet z, z, z powieścią, z tekstem, a wynikało to powiedzmy z tego, że jakoś w tam swoich czasach byłem czytelnikiem czasopisma Brulion i tam była jakaś taka recenzja czegoś zachodniego i pojawił się taki, jak w nagłówku pojawił się tytuł Super Mario Brothers Karamazow, więc pomyślałem sobie, znaczy nie wiem dlaczego, ale to jakby często właśnie takie jakieś elementy inspirujące to jakby się tak właśnie biorą z, z takich, nie wiem, często z jakichś takich zlepek w ogóle różnych fragmentów rzeczywistości. No więc tu mi się ta rzeczywistość tak skleiła, no i pomyślałem sobie, że być może interesującym pomysłem byłoby zrobienie tego bloku, no i Zrecyklingowałem swoje stare rzeczy, to są teksty z Bełkotu, z Nowego Wspaniałego Smaku i Cukru w Normie i powstał właśnie taki blog. Jest to taka struktura, że tam mamy, mamy niby...
No właśnie, nie, nie widzę tutaj tych, tego olinkowania jakoś. Zaraz, możemy pojechać tu.
To dziwne.
O, jest, o, i na przykład tu jest zdanie A już mogłeś tych świąt i jak je przyciśniemy, o, to się wchodzimy do innego.
Może, nie wiem, może, może wszędzie. I wchodzimy jakby w opowiadanie o świętach i tak dalej. Czyli mamy jakby klatkę w bloku, yy, gdzie tak jakby wzorowana na bloku, w którym mieszkałem, możemy sobie jakby wejść w każde mieszkanie tego, tego bloku. A, a co do w ogóle hipertekstu, no i yy, ja myślę, że hipertekst jest o tyle, jest o tyle trudny, że, yy, że no to trzeba robić po prostu po godzinach. No, to nie ma, tak mi się wydaje przynajmniej, inaczej nie ma, to nie, nie jest to rzecz, którą...
No to. Bo sam tego nie robiłeś, to pomagał ci fachowiec od internetu, tak?
Tak, tak, to tutaj pomagał mi fachowiec od internetu oczywiście, który linkował ten tekst i no tutaj Marcin Maciejowski rysunki robił, e, chyba Piotr Marecki coś tam jeszcze, nie wiem, przy redakcji pomagał, znaczy na pewno tam pomagał, więc to jest jakby takie e, działanie, że trzeba też kilka osób zaangażować w to i więc nie jest to powiedzmy tak proste, że jak napisanie książki, że jest potrzebny redaktor i tyle.
Ale nie kontynuowałeś tego.
Znaczy nie to znaczy nie kontynuowałem tego, ale y, mam teraz pomysł właśnie, wpadł mi do głowy pomysł, y, jako że od tam powiedzmy dwóch lat robię tam na stronę Hartu jakieś takie rzeczy związane trochę z y, fotokomiksem, takie powiedzmy zabawy nawiązujące do takiego artzina Baton, który kiedyś tam dawno temu robiłem też.
Też jest w sieci.
Y, no jest być może jakoś tam fragmentami jest, więc y, jakby wróciłem do tego tematu i też y, po y, nie wiem, trzech latach y, robienia tego, tego internetowego projektu, y, ten Baton dwa, Baton trzy, który się ukazał, nazywa się Kaltosz, fotokomiksem, i teraz właśnie pracuję nad filmem animowanym też jakby w tym cyklu, to, y, to, to są takie, no, takie powiedzmy jakieś kolaże, które łączą tam słowo, czasami bardziej skomplikowane, czasami po prostu w ten sposób jakby jakieś takie krótkie historie.
Ależ mi wyszło, jak jeszcze pewnie.
Do czego zmierzałem? Aha. Do tego, że teraz prawdopodobnie, jeżeli, znaczy no fajnie by było w ogóle, tylko że to jest projekt właśnie dość, dość wymagający jakby nakładu w ogóle, nakłady, nakładu kosztów. Myślę o takiej właśnie, o, o czymś, co powiąże literaturę, fotografię i, i wideo. Taki jakby, taką właśnie jakby książkę, która się właśnie rozgrywa w takim środowisku portalu, w ogóle takiego portalu, więc jeżeli się powiedzmy, tylko że to jest jakby akcja skomplikowana, bo do tego potrzebuję właśnie jakichś specjalistów od, od, od sieci i tak dalej, więc projekt powiedzmy taki, nie wiem, potrzebne, potrzebne są na to pieniądze.
To jakaś aluzja tutaj.
Jeżeli, <laughs> jeżeli się znajdą, nie wiem, to, to wtedy być może to, to dojdzie do skutku, ale to nie wiem, to jest, hipertekst jest, jest mm, tak, tak, oczywiście, oczywiście.
<laughs> Może. Może być i taniej, i drogi, bo czasem można zrobić to łatwo, a czasem można to... Nie, to ty już sobie trzymaj, ja będę mówił bardzo głośno.
Aha.
Zrobiło się poważnie, więc jeszcze, bo, bo nie, nie skończyłem Państwu mówić, że właściwie może zastanawialiśmy się, czy to spotkanie poprowadzić tak w formie takiej spekta- spektaklowo-performerskiej, czy raczej ma to być poważne spotkanie, poważne spotkanie z, z pisarzem, więc naturalną koleją rzeczy jakoś tak się stało, że będzie już teraz na poważnie. To zanim przejdziemy do Jaszczura, to ja bym jeszcze chciał Cię spytać o Twoją przygodę filmową.
Mhm.
Czy można ją nazwać przygodą, czy, czy, czy to jest, czy na, na ile poważnie traktujesz działalność filmową?
Mhm.
A Państwu pokażemy trailer, który jest na, który jest na e, YouTubie.
Czyli najpierw oglądamy, tak?
No, najpierw sobie oglądamy.
Bo ja nie wiem, gdzie ja mam patrzeć.
Pani Grażyna, jak się umawialiśmy. Pani rozmawia ze mną, patrzy na mnie, a na rewolwer patrzy.
Zatrudnił kogoś
To nie są ludzie, to są zwierzęta. Ja bym, proszę pana, takich brał i, przepraszam za wyrażenie, napierdalał. Pan przyzna mi rację.
No tak.
A pana mama mi się nie oczyszcz. Proszę pana, chodzi o to, że bez pana nie nagramy materiału, że nie będzie nagrania.
Ona się bała wchodzić do tego pokoju, no bo matka tamtą widziała. Kurwa, wszystko zagrzybione, człowieku, to już wiem, jak to było.
Mhm.
Dobra! W szafce! Schowane!
O matce do kamery opowiadałem, co?
Siedzisz i nagle chyba przychodzi do ciebie demon. A tak, tak w dupie.
Tak, ja to już wiem, tak, tak.
To się zamieszanie, ale to już prawie jest końcówka. Tak. To chciałbym, żebyś nam powiedział, bo to też nie jest takie, bo to też nie jest takie popularne, prawda? Czy y, oczywiście... No, no dobra, niech się skończy. Pewnie parę przypadków byśmy znaleźli pisarzy, którzy, którzy, e, tak, którzy chcieli, chcieli, chcieli i zrobili jakiś film, ale bo ja wiem z drugiej strony, czy aż tak dużo.
Nie, no jest dużo takich teraz.
E, czy ty się, znaczy jakbym cię miał zapytać, zanim opowiesz o tych filmach, to co jest na pierwszym miejscu? Jednak pisanie.
Trudno powiedzieć też, <laughs> dlatego że wkręciłem się trochę w ten film i też jakby taka moja absencja w ogóle na tak zwanym rynku literackim od ostatnim czasem to jest właśnie też wynik tego, że, że, że nie wiem, robiłem film, pisałem do filmu lub też byłem zaangażowany w jakieś, powiedzmy, dziwne jakieś projekty i tak dalej, które właśnie miały, z których, podczas których ten film miał powstać, ale nie powstał, więc, więc dużo, dużo przygód jakby na planie filmowym.
A.
Myślę, że, że jeżeli chodzi o, ten o plan filmowy, mam dużo więcej przygód niż ten, niż literat, jako literat, bo w sumie literatura jest taka dosyć, no, no nic się w zasadzie nie dzieje takiego specjalnego, człowiek pisze po prostu w domu i tyle. Czasami gdzieś wyjedzie, spotka się, no i ten, i, i tyle. No, a film to jest jakby interakcja z ludźmi cały czas, więc są różnego rodzaju interesujące sytuacje.